Kolejna duża przyczepa w naszej ofercie. Zapraszam do prezentacji.
Sprawdź prawdziwe raty zero procent. R R S O zero procent tylko w Nowim.
Przyczepa jest naprawdę duża, bo ma sześć metrów długości. No i co tutaj możemy zmieścić, moi drodzy? Możemy zmieścić naprawdę dużo sprzętów. Ja tak myślę, że może bardziej kebab, bardziej fast food. E, za chwilę też wypuścimy kolejny film z dokładnie z tą przyczepą już w pełni wyposażoną. No ale co na razie mamy w tej pustej? Tutaj mamy poszycie z blachy inox, również takie samo poszycie jest tutaj na ścianie. No dzięki czemu ta przyczepka nie będzie tak nam się bardzo nagrzewać, szczególnie że mamy tutaj okapy i to całe ciepło przez te trzy półtora metrowe okapy stąd będzie wylatywać. No pod tym inoxem mamy tutaj takie normalne miejsce na przechowywanie. Tutaj również mamy przyłącza jakieś siłowe, jakąś elektrykę, także wyposażona jest full. Po drugiej stronie duża klapa sprzedażowa z przesuwnymi oknami. No i te okna, tak jak tutaj w naszej każdej przyczepce, bardzo łatwo możemy demontować i w ten sam sposób, tylko odwrotnie, je zamontować. Nad oknem półeczka, jakieś tutaj kolejne miejsce na przechowywanie, dodatkowo, dodatkowo wrzutnia na utarg dzienny. Tutaj jakąś mamy pojemną szafkę z półkami. No i idąc dalej, jeżeli mamy robić kebaba, no to myślę, że taka witryna sałatkowa również nam się przyda na jakieś pomidorki, sałateczki i tak dalej. Dodatkowo tutaj mam taką chłodziareczkę. Kącik sanitarny, czyli to co u nas zawsze, dwa zlewy, trzy zlewy, dwa podgrzewacze wody, tutaj zbiorniki na czystą, zużytą wodę, szafka B H P-owska. Tutaj mamy też w tej szafce takie haczyki na przybrania dla pracowników. To mówię zawsze w każdej przyczepie, no bo każdą przyczepę wyposażamy w taki kącik, jeżeli klient oczywiście chce, i gwarantujemy odbiór przez Sanepid na terenie całej Polski takiego właśnie kącika. Tutaj dalej mamy lodówko, zamrażarkę, no i kolejna zamrażarka z tej strony z takim blacikiem. No i tutaj jakieś też miejsce na przechowywanie. Jeżeli jesteśmy tutaj już w przyczepce, to powiem o kredycie zero procent. Ta przyczepka również się łapie na ten kredyt zero procent, moi kochani, czyli kupując tę przyczepę płacicie, jeżeli chcecie takie finansowanie kredytu czy leasingu, no to kredyt mamy z rzeczywistymi ratami zero procent. No dobra, chodźmy teraz na dwór, zobaczymy, jak ta przyczepka się prezentuje na dworze, tudzież na polu, jeżeli są Państwo z Krakowa. Czarne poszycie, rączki do przepychania przyczep. No przy tak dużej przyczepie e, mamy podpory ślimakowe, no bo to jednak zapewnia większą stabilność. Klapa sprzedażowa, dwie osie. No i tak sobie możemy oglądać tą przyczepkę z każdej strony. Tutaj pusto. No i tutaj mamy drzwiczki techniczne i one wychodzą nam pod szafką, którą oglądaliśmy w środku, i cztery wyrzutniki powietrza. Moi kochani, to już koniec tego filmu. Za chwilę na kanał wleci film z dokładnie tą samą przyczepą, tylko że wyposażoną w sprzęty, w jakiś kebab, w jakieś hamburgery, w jakieś frytki. Więc jeżeli są Państwo zainteresowani, zapraszamy do kontaktu, zapraszamy do przyjazdu tutaj do Kotlina, a jeżeli są Państwo zainteresowani inną przyczepką może, na przykład taką lustrzaną, również jest ona dostępna dla Was od ręki. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.
Sprawdź prawdziwe raty zero procent. R R S O zero procent tylko w Nowim. Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.